Ten, kto wie, dlaczego żyje, nie troszczy się o to, jak żyje. Nietzsche. Dzisiaj więc wracamy znowu do sensu życia i o tym, jak go znaleźć i czy trzeba go znaleźć. 78% ankietowanych w pewnym badaniu stwierdziło, że ma problem ze znalezieniem sensu życia i z pustką egzystencjonalną. Viktor Frankl, psychiatra, który przeżył Auschwitz i jest autorem książki Człowiek w poszukiwaniu sensu, twierdzi, że możemy znaleźć sens życia w trzech rzeczach. Po pierwsze, poprzez twórczą pracę lub działanie. Po drugie, przez doświadczenie czegoś lub kontakt z drugim człowiekiem, na przykład miłość. I punkt trzeci to jest sposób, w jaki reagujemy, jaki radzimy sobie z cierpieniem. Często tu już Wam mówiłam, że goniłam za sensem życia. Szukałam go. W pewnym momencie wydawało mi się, że pomaganie innym jest tym sensem, ale bardzo boleśnie los mi pokazał, że to była iluzja i odchodzenie od siebie, że nie było w tym celu mnie, że to było obejście po to, żeby nie sięgać do siebie. I w pewnym momencie przestałam go szukać, a zwyczajnie zajęłam się pracą nad sobą, terapią, rozwojem, wchodzeniem w siebie, spoglądaniem na swoje emocje, staraniem się zrozumieć. I dostrzegłam, że goniąc za tym celem, tak wiele nie zauważyłam wokół dobrego, że oczekując czegoś, co będzie niezwykłe, nie zauważyłam tego, co już jest niezwykłe, bo wydawało mi się to niewystarczające. Goniąc za czymś, nie dostrzegamy to, co już mamy. I dzisiaj ja również nie szukam tego sensu, ale przygotowując się do tego filmiku, zauważyłam, że rzeczywiście tak jest, że nieświadomie ten cel jakby się pojawił, bo moim celem jest działanie i twórczość. Tworzę dla Was. Dalej jest pomaganie innym, ale już nie pomijając mnie, w zgodzie ze sobą i ze świadomością. Ta świadomość tego jest fajna, więc dzisiaj zachęcam Was do przyjrzenia się Waszym sensom życia. Zgodnie z tym, co mówił Frankl, czy rzeczywiście jest tak, że któryś z tych celów będzie Wasz, że może czegoś nie dostrzegacie w swoim życiu na ten moment, a zaczniecie dostrzegać.